Witam y, uczestnika pikiety, manifestacji, nie wiem jak to nazwać, tak mało ludzi jest, żeby nawet y, raczej pikieta.
To tutaj to jest zgromadzenie, było oficjalnie otwarte przez organizatorów. E, organizuje to tak zwany Młody K O D. Jest tu, jest trochę młodzieży, tak mniej więcej ze trzydzieści procent to jest młodych ludzi, takich raczej rodzice ich tu poprzyprowadzali.
Młodzieży tutaj nie widać.
No i ja tak na dobrą sprawę to do tych ludzi to wiele nie mam, no oni są po prostu opętani jakąś taką, nawet trudno mi powiedzieć, co to jest, takim przywiązaniem do, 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 tego, do tego całego zła, które w Polsce było przez ostatnie lata. I wydaje mi się, że no, ponieważ jest ich coraz mniej, no to powoli do nich dociera już to, że, że, no, że to jest po prostu lipa to, co oni robią, że to jest, że to wstyd jest to, co oni robią, za kim oni stoją, za jakimś Petru, za jakimś tfu, za jakimś Lisem, za jakimś Kijewskim, czy tam Śmijewskim.
Kijowski.
Kijowski? No szkoda, że nie smoleński, kurde. W każdym bądź razie to baran jakiś, który nie płaci alimentów, to się produkował, że jakieś służby, że tego, co on wie o służbach. Jakby, jakby się troszeczkę zajmował naprawdę y, walką z systemem, to by dopiero zobaczył, co to są służby, jakby miał z nimi do czynienia, no ale nie miał, no więc stąd się to wszystko bierze. Płaci ten chamek, ten, ten Soros cały, czy tam jak on się nazywa, e, za, za te wszystkie, te, jakieś pieniądze olbrzymie przekazuje, dlatego to się kręci. Ale zdycha to wszystko, jak widać, bo to ludzie nie chcą być utożsamiani z Volksdeutschami, dlatego tak to wygląda. W każdym bądź razie tak z, z, takim, z taką dosyć dużą sympatią przyglądam się upadkowi tego całego y, przedsięwzięcia, jak, jak, jakim jest K O D.
Czyli będzie upadek KOD-u.
No to już jest, no nie widać? Nas nałaziło się tu, że miał być młody K O D, przyszedł taki młody K O D, że myślałem, że jakąś dziewczynę może fajną młodą poznam, gdzie ją przekabacę na naszą stronę, ale nie, no niestety, same jakieś zawsze.
dwudziestego siódmego lutego ma być organizowany marsz. Yy, taki marsz yy, spod yy, Stadionu Narodowego, yy, czyli jakby odwrotny marsz niepodległości.
No dlatego na pewno będziemy na tym marszu i na pewno damy wyraz naszemu, naszemu e, tutaj, nasze stanowisko przekażemy w trakcie tego marszu. E, ostatnio nas tutaj napadnięto, jak dawaliśmy wyraz. Chciano nam zabrać flagi, tam jakiś małolat mało co w łeb nie dostał. No, zobaczymy, no teraz będzie nas więcej. No.
Ja wam dam atakować małolatów.
Czy może się pan przedstawić do...
Ja się nazywam Mikołaj Rajzer, też znany jestem pod pseudonimem Andrzej Kmicic, czasami Babinić, tak w przestrzeni publicznej jestem, jestem czasami znany. Może dlatego, że działam pod takimi pseudonimami i reprezentuję Ruch Oporu, a także Stołeczną Inicjatywę Obywatelską.
To jest ta inicjatywa, co y, miała w zeszłym roku pod Sejmem y, miasteczko.
Tak, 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 ta sama. Ta sama w zeszłym roku i w tym roku prawdopodobnie też będzie. Niestety wszystko na to wskazuje, bo no, o ile dużą sympatią darzę nowy rząd i pana prezydenta i, i uważam, że, że większość reform, które robią, naprawdę ma uzasadnienie i jest dobra. Sposób, w który wprowadzają te reformy, czyli taki skuteczny, szybki, sprawny, bardzo mi się podoba. Natomiast nie podoba mi się sprawa tych baz i tych obcych wojsk na terenie naszego kraju. To nie możemy na to do-, pozwolić, bo no nie możemy. Polska jest w Sojuszu Północnoatlantyckim, my jesteśmy w NATO, w Polsce są wojska NATO. Jeżeli ktoś chce wzmacniać wschodnią flankę sojuszu, to niech nam dadzą uzbrojenie albo sprzedadzą taniej i my tutaj będziemy bronić. Żadnych tu Amerykanów, tych łobuzów nam nie potrzeba. I ponieważ będzie szczyt NATO ósmego dziewiątego lipca w tym roku w Warszawie, to szykujemy grubszą szchecę. Mam nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby, ale damy taki wyraz, że raczej, <laughs> że raczej tutaj, że raczej tutaj wojsk nie będzie, tych amerykańskich, tych łobuzów, którzy na całym świecie się panoszą.
Dziękuję.